I znów to robimy. To. Tego hita. Jakby ich mało. I znów robimy hita, jakiego nie grali na polskim YouTubie, ale czego nie grali? Jak czego? Hita. Oh my fuck. Hita. Ach. Hita. Tworzę muzykę, tworzę hity, lata i nie tylko. Muzykę działam też nie na TikToku. Na TikToku. I znów robimy hity, jakiego nie grali na polskim YouTubie, ale czego nie grali? Jakiego, czego hita? O, hita. I kolejny rok za nami, robimy hita jak chcemy, jak chcemy, bo dziś robimy hita. Hita. Znów, znów, znów robimy hita, jakiego nie grali na polskim YouTubie, ale czego nie grali? Jak czego? Hita. No po prostu hita. Hita. Oh bye. Hita.